Zaszczyt powitać uczestników spotkania. Jest z nami wojewoda lubelski pan Krzysztof Komorski, pierwszy wicewojewoda lubelski pan Wojciech Wołoch, drugi wicewojewoda lubelski pan Andrzej Maj, burmistrz miasta Lubartów pan Krzysztof Paśnik, dyrektor Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego pan Dariusz Sala. Witamy również wśród nas panią zastępcę dyrektora, panią Joannę Woźniak oraz panią Elżbietę Drozd, kierownik oddziału do spraw paszportów w Lublinie. Witamy serdecznie media oraz publiczność. Otwarcie biura to efekt dobrej współpracy samorządu z administracją rządową oraz odpowiedź na realne potrzeby naszych mieszkańców. Od teraz sprawy paszportowe będzie można załatwić szybciej, wygodniej i lokalnie przede wszystkim. Otwieram dyskusję i o zabranie głosu proszę wojewodę lubelskiego, pana Krzysztofa Komorskiego.
Dzień dobry, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, cieszymy się za każdym razem, niezależnie od tego, czy w tym regionie otwieramy kolejny żłobek, czy kolejne kilometry dróg finansowanych z rządowego funduszu, czy na przykład uruchamiamy kolejny punkt pogotowia. Dzisiaj otwieramy kolejny punkt paszportowy, zwiększamy tym samym dostępność do usług publicznych dla mieszkańców województwa. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować z jednej strony swoim zastępcom, panom wojewodom i Wołochowi i Majowi, dlatego że ustaliliśmy sobie taką filozofię współpracy, która polega na tym, że chcemy, żeby jak najwięcej tego urzędu było w regionie, że chcemy, żeby mieszkańcy czuli, że nie są do końca petentami, który, którzy muszą przyjść do Lublina, tutaj do urzędu, stawić się na wyznaczoną godzinę po to, żeby załatwić jakąkolwiek sprawę, dlatego że urząd nie robi żadnej łaski. I jesteśmy od tego, żeby mieszkańcom służyć. Taka jest polityka tego rządu. Chcielibyśmy również podziękować bardzo serdecznie panu burmistrzowi za dobrą współpracę. Bardzo sobie cenimy współpracę z samorządowcami, zwłaszcza w roku trzydziestopięciolecia samorządu terytorialnego w Polsce. Wydaje mi się, że samorządowcy są Tą grupą, tą grupą osób, menadżerów, zarządców, lokalnych liderów, którzy najlepiej rozumieją lokalne potrzeby, lokalne problemy i tylko wsłuchując się w ich głos możemy dobrze służyć społeczeństwu. Lubartów jest jednym z najważniejszych ośrodków okołolubelskich. Ja tylko przypomnę, że oprócz tych terenowych biur, które funkcjonują przy naszych delegaturach, czy to w Białej Podlaskiej, czy to w Zamościu, czy w Chełmie, mamy również kolejne punkty. Mamy, mamy punkt w Puławach, mamy punkt w Kraśniku, mamy punkt w Świdniku, mamy w Krasnymstawie. Kolejne będziemy uruchamiać, ale to też nie będzie tak, że one będą uruchamiane wszędzie na hura, tylko za każdym razem jest to wynik bardzo głębokiej analizy tutaj pana dyrektora Sali i jego zespołu, przede wszystkim tych lokalnych potrzeb, żebyśmy mieli gwarancję, że we współpracy i w jakimś montażu finansowym wspólnie z samorządem, że ten punkt jest uzasadniony, jest potrzebny, służy mieszkańcom, przede wszystkim nie muszą się fatygować właśnie do stolicy regionu, tylko mają te usługi tutaj obok siebie, blisko i mogą, i mogą te wszystkie sprawy załatwić na najwyższym profesjonalnym poziomie, za które tutaj odpowiadają panie, pani dyrektor, pani kierownik, pan dyrektor z Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców. Funkcjonowanie tego wydziału jest dla nas niezmiernie istotne. Mamy już niezłe rankingi. Wydaje się, pan dyrektor tutaj będzie mógł się chyba bardziej pochwalić, dlatego że ciągle pniemy się w górę w tych rankingach, jeśli chodzi o czas załatwiania spraw, rozpatrywania wniosków, także oczekiwania na paszport, wydania paszportu i przeprowadzenia całej e, procedury. Także tyle z cyklu chwalę się e, i e, oddaję głos przede wszystkim, myślę tutaj panu burmistrzowi. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Ja może zacznę od podziękowań, bo podziękowania to jest bardzo ważny element, bo widzimy, jaki mamy postęp w pewnych decyzjach dotyczących miasta Lubartów, jeżeli chodzi o administrację rządową. Przypomnę, bo myślę, że wszyscy, wszyscy codziennie, którzy przyby, przyby, przybywamy drogą Lubartów-Lublin, widzimy, co się dzieje. W ciągu półtora roku, dwóch mamy przeskok od tego, co było, do tego, co jest. To za właśnie zarządzania Urzędem Wojewódzkim pana wojewody Krzysztofa Komorowskiego, jego zastępców.
Nastąpił diametralny przeskok w inwestycjach, które się dzieją, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców Lublina. Mówię tutaj o S dziewiętnaście, decyzji Z R I T. Za to już dziękowałem, ale dziękuję jeszcze raz, bo to dla nas bardzo ważna była decyzja i pokazująca, jak powinniśmy współpracować, jeżeli chodzi o samorząd z administracją rządową. I teraz kolejny projekt, proszę zauważyć, kolejny projekt, czyli punkt informacji turystycznej, który był oczekiwany przez naszych mieszkańców od wielu, wielu lat. On był w powiecie lubartowskim bodajże chyba siedemnaście lat temu, jak się nie mylę. Był zlokalizowany w starostwie powiatowym. Z różnych przyczyn przestał funkcjonować, ale zamykamy tą kartę historii, przenosimy się do czasów teraźniejszych i cieszę się bardzo, że, że możemy otwierać go w Urzędzie Miasta Lubartów. I teraz troszeczkę historii, bo ten projekt to nie był mój pomysł, to był pomysł tutaj będącego na, na widowni pana radnego Michała Żymurka, radnego powiatowego. To był jego projekt i to trzeba wielkie podziękowania dla pana radnego, bo to był jego pomysł. Tak się złożyło, że miałem możliwość wspólnie z panem radnym to zrealizować i przy pomocy pana wojewody, całego sztabu, pana dyrektora, zastępców plus całego zespołu i za to bardzo serdecznie dziękuję. Cieszymy się, że udało się to zrobić. Musieliśmy dostosować te pomieszczenia, całą procedurę zabezpieczenia do wymagań, które musimy spełnić. To chwileczkę trwało, ale najważniejszy jest finał. Nasi mieszkańcy, którzy gremialnie od wielu, wielu tygodni, a nawet miesięcy dopytywali się, kiedy wreszcie będą mogli w Lubartowie wyrobić paszport, a jesteśmy w okresie przedwakacyjnym, urlopowym, telefony się urywają, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, żeby ten punkt został otwarty. Szczególne podziękowania dla pana wojewody, pana, panu wicewojewodów, pana dyrektora i całego sztabu. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu mieszkańców miasta Lubartowa i powiatu. Dziękuję.
Poprosiłbym jeszcze o dwa słowa moich zastępców. Bardzo proszę, pan Monitor.
Szanowni, Szanowni Państwo, życie przyspiesza, gonitwa trwa i świat jest taki, że coraz szybciej biegnie do przodu. Dlatego my też skracamy możliwy dystans, skracamy to, co jest dla mieszkańców, dla ludzi i dla obywateli najważniejsze, czyli czas. Czas na uzyskanie dokumentów, na załatwienie procedur. W ciągu roku udało nam się przyspieszyć i skrócić procedury z paszportami, z wydawaniem o blisko połowę. To jest świetny wynik. Poza tym, tak jak już było dzisiaj powiedziane, otwieramy kolejne punkty paszportowe. Otwieramy miejsca, w których Mieszkańcy nie muszą już jeździć do tych byłych miast wojewódzkich albo do Lublina po to, żeby uzyskać paszport, uzyskać dokument, który daje im taką wolność podróżowania, a ona jest dzisiaj bardzo ważna, bardzo cenna. Ludzie są zapracowani. Codzienność powoduje, że istnieje potrzeba odreagowania. Poza tym biznes. Biznes też potrzebuje dokumentów podróży po to, żeby się rozwijać, wychodzić poza granice kraju i, i budować nowe, nowe potencjały naszej gospodarki. Chociażby tutaj zaraz za wschodnią granicą byłem kilka dni temu na wyjeździe delegacji rządowej w związku z odbudową Ukrainy. I to jest też ważne dla naszych przedsiębiorców, dla naszych biznesmenów, dla naszej gospodarki, żeby móc sprawnie, szybko uzyskać dokument podróży i móc rozwijać swoją działalność i budować potencjał państwa. Szanowni Państwo, my dzisiaj tutaj siedzimy tak symbolicznie za tym stołem, niech to taki będzie zwiastun, że administracja już jest w Lubartowie, czeka na przyjmowanie wniosków, tak jak będą za chwilę urzędnicy czekali na mieszkańców Lubartowa i okolic. I mam nadzieję, a jestem przekonany, że ci mieszkańcy będą usatysfakcjonowani i szczęśliwi z szybkiego załatwienia.
Wojewoda Andrzej?
Dwa słowa, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj być z Wami tu w Lubartowie, takie dobre informacje przekazywać w takim gronie zacnym, że możemy jako administracja przybliżać się do mieszkańców Lubartowa. Mówiłem to kiedyś burmistrzowi Krzysztofowi Paśnikowi, że będziemy próbowali, jeżeli będziemy mieli taką możliwość, zmieniać tę politykę, wychodzić bardziej naprzeciw samorządom i mam nadzieję, że Krzysztof, potwierdzisz to, zresztą powiedziałeś na początku, że tak jest. Ale zobaczycie też, że ten punkt paszportowy to nie tylko wygoda dla mieszkańców, tutaj mieszkańców Lubartowa, ale to też będziecie mieli tutaj trochę przyjazd ludzi z zewnątrz, czyli z tych powiatów ościennych, bo taka jest, tak to wygląda, tam gdzie otwieramy punkt, tam te okoliczne powiaty też przyjeżdżają. To też jest zawsze rozwój dla miasta, bo każdy jak przyjedzie do Lubartowa, to, to coś tam zostawi po sobie, także to też zauważycie, że, że tych ludzi z zewnątrz, z ościennych powiatów w Lubartowie będzie więcej. Także wydaje mi się, że to jest bardzo dobry kierunek i cieszymy się, że możemy w takim gronie dzisiaj rozpocząć działanie punktu paszportowego w Lubartowie. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z, pan, z panów jeszcze chciałby zabrać głos? Jeśli nie,
Jest z nami pan dyrektor Sala. Jeśli mają Państwo jakieś pytania szczegółowe, techniczne, to jesteśmy do dyspozycji.
oddamy Państwu głos, natomiast ja jeszcze poprawić się muszę. Jest z nami również pan zastępca burmistrza miasta Lubartów, pan Radosław Szumiec. Przepraszam za pominięcie. Oraz cieszymy się, że takie wydarzenia jak to i takie postępy w działaniu samorządu są ważne również dla Państwa radnych. Witamy panią Annę Furtak-Filip, radną Rady Miasta Lubartów, pana Marka Pawlińczuka, radnego oraz pana Andrzeja Zielińskiego.
Dziękuję. Jeśli mają Państwo pytania, zgodnie z sugestią Pana Wojewody zapraszamy do zadawania pytań.
Chciałem też podziękować panu Andrzejowi, dlatego że rozmawialiśmy wiele razy o, o tym, co tutaj jest najważniejsze, a wiemy też, że czy Świdnik, czy Lubartów to są te e, ośrodki w ramach e, obszaru funkcjonalnego wokół miasta Lublin, które e, bardzo często no, są takie no właśnie strategiczne. Dla nas ich, ich rozwój jest też dla nas bardzo ważny, dlatego że ta dostępność komunikacyjna, ta atrakcyjność inwestycyjna naszego regionu wynika z dobrej kooperacji, współpracy i takiej współdynamiki właśnie tych ośrodków wokół Lublina ze stolicą regionu i pan Andrzej był tutaj bardzo dla mnie wartościowym i cennym merytorycznie rozmówcą. Także dziękuję, panie Andrzeju.
Może, może kilka słów od pana, od Pana radnego Michała Tymurka. <laughs> Zapraszam serdecznie, bo Pan tutaj jest spiritus movens.
Myślę, że wszystko już zostało powiedziane, natomiast panowie serdecznie dziękuję za dowiezienie tematu. To naprawdę priorytet dla mieszkańców miasta. Dziękuję jeszcze raz i dobra robota.
Więcej pytań czy wypowiedzi już nie mamy, tak? Upewniam się. Media też nie chcą już zadać pytań.
Pan burmistrz jeszcze.
Pan burmistrz?
Może, może jeszcze dwa słowa, bo y, żywo reagujemy na otoczenie naszych mieszkańców, bo y, po tym jak się pojawiła informacja, że punkt będzie dzisiaj otwarty, pojawiło się, pojawiło się też wiele komentarzy, wiele komentarzy dotyczące funkcjonowania naszego punktu. I też padło pytanie, dlaczego w tych takich godzinach. No to jest jakby początek naszej współpracy z naszymi mieszkańcami i z ich potrzebami. Oczywiście jesteśmy elastyczni co do pracy tego punktu. Po ustaleniu oczywiście z, tutaj z Urzędem Wojewódzkim, z możliwościami, nastąpi pewnego rodzaju zmiana też godzin pracy, jeżeli takowe potrzeby będą. Bo pytały, pytały pytania, a czy, bo nie wszyscy mogą przyjść, złożyć wniosek z samego rana. Jesteśmy otwarci na różne rozwiązania. To jest taka pierwotna, wyjściowa propozycja godzin pracy punktu. Natomiast jeżeli będzie sytuacja, w której mieszkaniec przyjdzie do Urzędu Miasta, nie wiem, jedenasta trzydzieści pięć, oczywiście zostanie obsłużony. To pracownik jest cały czas na terenie Urzędu Miasta, więc na pewno nikogo nie zostawimy z potrzebami wyrobienia dokumentu czy złożenia wniosku na wyrobienie dokumentu. Ma, wiemy, że zbliżają się wakacje, urlopy i każdemu zależy na tym, żeby dokument był wyrobiony. Także jesteśmy tu elastycznie otwarci, jeżeli chodzi o tą kwestię. Dziękuję.
Czyli samorząd będzie otwarty na głosy mieszkańców, na pytania. Szanowni Państwo, nadszedł czas na uroczyste przecięcie wstęgi, na otwarcie nowo otwartego punktu paszportowego. Zapraszamy wszystkich Państwa, gości oraz publiczność na hol i tam dokonamy uroczystego otwarcia punktu.
Patrz, panie dyrektor. Pana pomysłodawca, bardzo prosimy.
Dyrektorze, panie dyrektorze. A, bardzo prosimy panowie. Dziękujemy. Dziękuję, dziękuję również. Zapraszam. Trzy, cztery.
Nie trzeba.
To zaplanowany
To się tutaj te przejął.
Brawo. Dziękujemy bardzo. Tak, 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 tak.
Zapraszam na górę, na włóczni.
Przejdźmy zobaczyć. Tak? Witam panie dyrektorze. Tak, będę, będę. Zostaję, bo później jeszcze terminowy.
Pierwszych klientów.
Tak, pierwszych klientów, proszę bardzo.
Tak z tobą?
Przywitaj się, Wojtuś, z panem wojewodą.
Cześć.
Z pozostałymi panami też.
Jak się nazy- jak się nazywasz? Bardzo mi miło. Ja jestem Krzysiek.
Tam jest jeszcze jedna są osoby.
Bardzo miło. Dzień dobry. Bardzo mi miło. Po to, żeby załatwić sprawę. Dziękuję.